Siemanko, witam w nowym odcinku, dzisiaj odcinek z Jailbreaka, no i w tym odcinku pokażę wam, co zostało dodane w nowej aktualizacji w Jailbreaku. No więc na wstępie polecam zostawić subika, lajka, no i polecam zostawić też komentarz dla zasięgu. No ja już nie przedłużam, no i zapraszam do oglądania. No więc ogólnie została dodana nowa limitka, nowy samochód i znajdzie się go pod budynkiem 1 milion i jest on właśnie tutaj. No jest bodajże na tydzień tylko, więc myślę, że spoko. No i tak właśnie prezentuje się ta limitka, więc no myślę, że jest nawet git. No nawet spoko wygląda, widzę. Możecie napisać, co wy sądzicie o tej limitce. No i no, tutaj środek jest w porządku, wszystko jest w porządeczku, nie? No i od razu jak już tu jesteśmy, to został też nowy Monster Truck dodany, w sensie po prostu remodel, więc myślę, że nawet fajnie on wygląda i jest no szybszy na pewno. I widzowie, jeżeli ktoś ma Monster Trucka, nie wiem, ma po dwa Monster Trucki, to jakby ktoś chciał, mogę dać za Monster Trucka Volta, więc możecie mi napisać w komentarzu, jak ktoś ma na trade'a właśnie. No a my już lecimy sobie tutaj. No i tak on właśnie wygląda, widzę, więc sobie go już pomalujmy. No i prezentuje się on tak. No i widzę, co jest też spoko w tym aucie, że jest no szybkie i patrzcie, ma on ruchomy spoiler, widzę, patrzcie. Jedziecie szybko, hamujecie i on się wam rusza, więc myślę, że jest naprawdę mega spoko. Więc no git. No i widzę też oczywiście wystartował nowy drop na grupie, takie właśnie koszuleczki po 10 Robux, więc myślę, że spoko, oczywiście link w opisie, więc git. I mi się wydaje, że też są tak jakby nowe te sygnały, tak mi się coś wydaje, w sensie te syreny, tak mi się wydaje. Więc musicie napisać, czy mam rację, czy może jednak nie mam racji. No a my już lecimy do kolejnej rzeczy. Jak już sobie tutaj dojeżdżamy, to właśnie pokażę wam, co zostało również dodane. Zostało dodane Robbery Bonus, więc tak to właśnie wygląda i możecie wygrać po prostu hyper chrom, po prostu skiny, nie? Więc myślę, że nawet spoko albo dodatkowe pieniądze też, więc myślę, że nawet spoko. No i ogólnie tak to właśnie się prezentuje. No i tutaj jest ten Game Pass, kosztuje 400 Robux, tak jak mówiłem, więc no. Więc patrzcie, oczywiście sobie tak robicie, jak macie ten Game Pass, możecie od razu iść na Trade World, więc sobie tam idziemy od razu i zobaczcie, że od razu nas teleportuje. No i ogólnie widzę, jak napiszecie coś na czacie, to macie taki właśnie ten, no i jak dacie sobie tutaj coś, to macie tutaj różne kolory, więc to będzie na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie subika, lajka, no i wbijcie na Discorda, no i siema.